Agaty Osiniak w zakresie wniosku obrońcy obwinionej reprezentowanej Katarzyna Karnawa-Gwóźdź dnia 3 kwietnia 2024 o wyłączenie sędziego składu orzekającego doktora nauk medycznych Piotra Malinowskiego. Proszę o wyłączenie. Wyłączyłem. Doktora nauk medycznych Jacka Miarki, profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Jerzego Brzeskiego oraz lekarza Jacka Mazura postanawia w oparciu o artykuł 41 paragraf 2 KPK pozostawić wniosek bez rozpoznania. Proszę o dalsze wnioski.
Ja chciałam zgłosić zastrzeżenie z uwagi na fakt, że we wniosku o wyłączenie wskazaliśmy, iż zgodnie z dyspozycją artykułu 41 paragraf 2 Kodeksu Postępowania Karnego wskazałam, że obwiniona o rażącym konflikcie interesów iudex suspectus sędziów składu orzekającego Naczelnego Sądu Lekarskiego przy NIL w niniejszej sprawie wskazanej w tych punktach 1, 2, 3, 4, czyli wszystkich panów, których wymieniłam, powzięła tą informację w dniu 8 lutego 2024 roku podczas z informacji uzyskanej z konferencji prasowej w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej, a więc nie posiadała tej wiedzy w dniu przed rozpoczęciem przewodu. I bardzo proszę o zaprotokołowanie mojego
Tak, proszę zająć miejsce. Pan sędzia Miarka.
Rozprawa rozpoczęła się w maju ubiegłego roku. Sąd bardzo uważnie zapoznał się z tym, łącznie z tym, że skład sędziowski, dlatego tak długo trwało to, zapoznał się z tą konferencją, którą pani wskazała jako podstawę. Na konferencji tej nie padło nazwisko żadnego z orzekających tutaj sędziów. Nie padło nazwisko. Natomiast sąd ma swoje zdanie, ma do tego podstawy prawne, aby nie przyjąć pani takie rozumowanie. Sąd do tego odniesie się w uzasadnieniu ewentualnego orzeczenia. Wszystko to, co pani mówiła, czy pani może zaprzeczyć, że padło tam nazwisko któregokolwiek sędziów na tej
Nie, natomiast ta konferencja dała asumpt, żeby zweryfikować ewentualne powiązania finansowe zarówno Naczelnego Sądu Lekarskiego, składu Naczelnego Sądu Lekarskiego, jak również Naczelnej Izby Lekarskiej. Ja tutaj zapomniałam jeszcze napomknąć jedną rzecz, że właśnie w związku z tą konferencją, która spowodowała, że wszyscy zwróciliśmy baczniejszą uwagę na to, jak wyglądają sytuacje przepływów finansowych pomiędzy poszczególnymi lekarzami, jak również Naczelną Izbą Lekarską, a koncernami farmaceutycznymi oraz ich konsorcjami. Jeszcze chciałam dodać, że NIL w latach 2019 do 2022 roku otrzymał z różnych tytułów, głównie w formie darowizn, od AstraZeneca Pharma Poland, Boehringer Ingelheim. Dziękuję, dziękuję bardzo panowie, wiecie, o co chodzi, to jest najważniejsze. Oraz, o, bardzo miło, Roche Polska Spółka z o.o. 483 420 zł. Z uwagi na powyższe, no, cały ten twór, jakim jest Naczelna Izba Lekarska, no, nie daje żadnej rękojmi rzetelnego procesu i obrony praw obwinionych, co również
Proszę to zaprotokołować, dlatego że ewentualnie zwrócimy się z tym do Rady Radców Czytam dalej.
Pana?
I również stanowi to,
Proszę zaprotokołować cały ten twór. Wszystko jest podręczne określenie.
Tak.
przepraszam, ja nie miałam zamiaru nikogo
Może pani pisemnie to na piśmie, tak.
Będzie to zaprotokołowane.
Proszę bardzo. Twór i proszę nie zapomnieć zaprotokołować, że również poprawiłam się, użyłam słowa przepraszam i powiedziałam, że chodziło mi o strukturę, jaką stanowi Naczelna Izba Lekarska.
Będzie to zaprotokołowane.
Bardzo proszę o zaprotokołowanie całości, dobrze? I chciałam tylko nadmienić, że kwestia tego wszystkiego, to o czym powiedzieliśmy, stanowi rażące naruszenie prawa do rzetelnego procesu obwinionej również w myśl artykułu 6 Konwencji o prawach człowieka. W związku z powyższym ja tutaj no, nie jestem w stanie się zgodzić z argumentacją, która została przez panów podniesiona.
To rozstrzygnie sąd.
Dobrze.
To rozstrzygnie sąd, dlatego że jeżeli chodzi o literaturę przedmiotu, która podkreśla, że Pani zastrzeżenia muszą być w odniesieniu do uzasadnionej wątpliwości. Chodzi tutaj o poważną wątpliwość, która musi istnieć obiektywnie, a nie w okolicznościach czy subiektywnym przeświadczeniu. Pani zna prawo, więc powinna Pani o tym wiedzieć. Sąd się do tego odniesie. Natomiast prawem sądu jest podejmowanie postanowień i Pani ma też określone kroki prawne, więc bardzo prosimy też o sposób wyrażania się na temat Sądu Naczelnej Izby Lekarskiej, który jest przyjęty w pewnych zasadach kultury. To tyle. Pan prokurator, wnioski Pani.
Czy...
Czy zastrzeżenie zostało zaprotokołowane?
Tak.
Tak.
Wspaniale.
Wszystko, co tutaj jest, jest protokołowane, wszystko sobie nagrywa to pan poseł, nie będzie tu żadnych wątpliwości.
Dobrze.
Myślę, że na sali, na która jest prowadzona transmisja bezpośrednia w czasie rzeczywistym, też będzie to wszystko napisane.
No właśnie. Tutaj.
Dalej, bardzo proszę.
No to ja chciałam zgłosić, że transmisja, która jest transmitowana dla publiczności, odbywa głosu, ponieważ wszelkie mikrofony, które ewentualnie miałyby rejestrować głos członków Naczelnego Sądu Lekarskiego, nie są sczytywane przez te mikrofony, dlatego jest to transmisja w formie niemej.
Nic o tym nie wiadomo.
Zgłaszaliśmy.
Przepraszam, mamy głośnik, który ściąga dźwięk z sali tutaj.
Wielokrotnie.
No to zgłoszenie nie ma głosu na dole i cały czas
Zanotuję.
Dobrze, proszę się porozumieć z technikiem, że jeżeli jest tam jakakolwiek usterka, to żeby to naprawić.
No bo w ten sposób nie ma jawności.
I mamy taką prośbę jeszcze, mianowicie, ponieważ wszystkie trzy pozostałe Pani wnioski dotyczą biegłego, żeby Pani je przedstawiła łącznie z krótko.
Ja przepraszam, ale jeżeli mam skontaktować się z technikiem, to muszę na chwilkę prosić o przerwę. Dobrze, bo nie mam.
Dobrze, to zarządzimy przerwę.
Dobrze, oczywiście.
Tylko proszę nie opuszczać sali, skontaktujemy się z technikiem, żeby mieć pewność, że wszystko jest transmitowane.
Tak? Teraz za sekundkę.
Dla wyjaśnienia jeszcze panom transmisji przez Stowarzyszenie Lekarskiego w jednym z poprzednich
Stwierdzone jeszcze ciała, natomiast ewentualnie składu orzekającego.
Koleżanka przesunie tam mikrofony bliżej składu sędziowskiego, żeby lepiej było słychać.
Bardzo prosić, żeby sprawdził razem. Ogłaszam koniec przerwy. Proszę o wyłączenie wszystkich telefonów. Bardzo proszę.
Wysoki Sądzie, ja sobie pozwolę odnieść się do tego wniosku, ponieważ
Mówimy o którym wniosku?
o wyłączenie biegłego.
Dobra.
Ale jeszcze bym tylko chciała...
Znaczy, jeżeli mamy prośbę taką, ponieważ wszystkie trzy wnioski dotyczą biegłego, żeby przedstawić je razem i sąd będzie razem wszystkie trzy procedował, dotyczą biegłego. Dobrze?
Tak, ja je przedstawię oczywiście. Natomiast chciałabym się tylko bardzo krótko jeszcze odnieść do pozostawienia bez rozpatrzenia wniosku.
Przepraszam bardzo, nie ma Pani na to zgody sądu. Proszę robić to, o co prosimy, czyli odnieść się do wniosku.
Jeszcze drugi.
Chciałabym odnieść się do Wysokiego Sądu.
Ale sprawa została wpływa postanowienie sądu, nie mamy o tym rozmawiać.
To bardzo krótko poproszę o odmówioną obrońcy wypowiedzi na temat pozostawienia wniosku o wyłączenie składu obrońcy radcy prawnemu Joannie Botwiuk wypowiedzi na temat pozostawienia bez rozpatrzenia wniosku o wyłączenie składu, wyłączenie sędziów. Dziękuję bardzo. Wysoki Sądzie, jeśli chodzi o wniosek o wyłączenie biegłego, wniosek o zarzuty do opinii biegłego oraz wniosek o niewypłacenie biegłemu wynagrodzenia. Bardzo krótko, dlatego że dosyć obszernie jest to opisane w piśmie procesowym. Pan doktor przede wszystkim biegły nie posiada specjalizacji, w zakresie której pani doktor wykonuje zawód, to znaczy nie jest pediatrą. Ma dwie specjalizacje, z tego co wiem, z lekarzem, tutaj patrzę, chorób wewnętrznych i chorób zakaźnych. Więc to go dyskwalifikuje, ponieważ nie będąc pediatrą nie może wypowiadać się na temat opinii głoszonych przez lekarza pediatrę. Kwestia, znaczy jeżeli panowie pozwolicie, to powiem tak, że w analogicznym postępowaniu sądowym pana doktora Martyki taka właśnie okoliczność miała miejsce, mianowicie powołany biegły nie posiadał specjalizacji i dlatego też został pominięty. Kwestia druga. Bardzo obszernie w literaturze przedmiotu do przepisów kodeksu postępowania karnego jest omówiona kwestia, jest szereg wyroków Sądu Najwyższego, sądów apelacyjnych w sprawach karnych, jest omówiona kwestia tego, że biegły, który w mediach głosi określone poglądy, które są ukierunkowane na jedną ze stron, a z takim biegłym mamy tutaj do czynienia, nie daje rejtowi należytego w sensie obiektywizmu wydania, obiektywności wydania opinii. Pan biegły, który występuje w tej sprawie, pan doktor Smiatacz, jest osobą znaną publicznie, dlatego że on bardzo mocno promował i promuje szczepionki na COVID. Występował w szeregu audycjach radiowych, telewizyjnych, publikował w periodykach, one są tam przytoczone. Występował w szkołach, w liceach, w technikach, w podstawówkach, gdzie wypowiadał się zawsze bardzo pozytywnie o szczepionkach na COVID-19, brał udział oczywiście w badaniach naukowych, ale to za chwilę. Zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego, jeżeli biegły w przestrzeni publicznej zajmuje określone stanowisko, istnieje uzasadnione prawdopodobieństwo, że on nie będzie obiektywnym biegłym z danej dziedziny i takiego biegłego należy pominąć, dlatego o to też wnosimy. Kwestia kolejna. Pan biegły jest pracownikiem i kierownikiem katedry Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, która to uczelnia wzięła w ramach umów sponsoringu i umów dotacyjnych spore kwoty od następujących podmiotów: AstraZeneca, Pfizer, Chiesi, Novartis, Teva, Biofarm, Gilead, Janssen. Te kwoty są wymienione tam we wniosku o wyłączenie pana biegłego. Najwyższa kwota od Pfizera w 2020 roku to było 566 550 zł 91 groszy. Osoba w podległości handlowej nie może w przepisów obronnym w stosunku do rzeczonej obserwacji materii wypowiedzi obwinionych. Jeśli chodzi o samego pana biegłego, on również pobierał dotacje i dofinansowania. Ja nie będę wszystkiego cytować, może zacytuję to, co jest najbardziej istotne, a mianowicie tak, pan doktor Smiatacz brał udział między innymi w badaniu naukowym nad szczepionką Pfizera. Praca została sfinansowana ze środków Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego w ramach grantu statutowego numer 02004 /07 na 122 oraz grant dla doświadczonego naukowca, młodego naukowca o wskazanych w piśmie numerach w ramach inicjatywy Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza, realizowanego przez GUM, Gdański Uniwersytet Medyczny i tak jak mówię, sponsorem był tam Pfizer. W piśmie przytoczone są grupy, w ramach których, grupy badawcze, w ramach których pan biegły brał udział, ale to, na co chcę szczególnie zwrócić uwagę, bo tutaj są te sponsoringi wymienione, między innymi Pfizera, Janssena, no mnóstwo tego jest, chyba około 30, jeśli się nie mylę. I chciałabym jeszcze powiedzieć taką ważną rzecz, tylko sobie znajdę to oświadczenie. Złożył on między innymi oświadczenie, w pewnym momencie, nie jestem w stanie w tej chwili daty przytoczyć, jest. Już. W artykule o COVID-19 w opisie leczenia wymienia między innymi, wymienia się Remdesivir firmy Gilead Science Poland spółka z o.o. Pan biegły podał w nim między innymi, że nie ma on żadnego konfliktu interesów, ale zgodnie z własnym doświadczeniem o braku konfliktu interesów z dnia 7 września 2020 roku uzyskuje on tak naprawdę wynagrodzenie z tytułu umowy o pracę albo umowy cywilnoprawnej z firmą Gilead Science Poland spółka z o.o. oraz GlaxoSmithKline i to oświadczenie jest złożone do akt. No, wskazuje to na, tak jak mówię, istotną kwestię oceny w zakresie bezstronności i rzetelności w zakresie składanych oświadczeń i sprzeczności z faktami, na które sam pan biegły się powołuje. Jeśli chodzi o kwestie merytoryczne dotyczące opinii, Jeśli chodzi o kwestie merytoryczne dotyczące opinii. Wysoki Sądzie, zgodnie z artykułem 27 Konstytucji oraz artykułem 4 Ustawy o języku polskim, językiem urzędowym obowiązującym również przed sądami dyscyplinarnymi w sądach lekarskich, językiem urzędowym jest język polski. Co oznacza, że opinie sporządzane przez biegłych i ekspertów mogą jak najbardziej zawierać cytaty w językach obcych, w tym języka angielskiego, pod warunkiem, że wnioski opinii oraz opisy będą w języku polskim. Mało tego, zgodnie z artykułem 200 paragraf 2 ustęp 5 Kodeksu Postępowania Karnego opinia biegłego musi, Wysoki Sądzie, zawierać tak zwane wnioski. Tych wniosków w tej opinii w 60 do 70% nie ma. Wklejone są tabelki w dużej mierze bez podania źródeł, z których te tabelki zestawienia pochodzą. One są w języku angielskim, natomiast nie wiadomo, co z nich wynika, bo tak naprawdę wnioski po pierwsze są nieopisane, a po drugie jest to w języku angielskim. Wysoki Sądzie, mało tego. Zgodnie z postanowieniem sądu, zobowiązaniem obrońców do przedstawienia pytań, tych pytań, które myśmy zadały, było 25, natomiast pan biegły wydał opinię co do 13 pytań. Nie wiemy, co się proceduralnie stało z pozostałą częścią pytań. Do dzisiaj ta sprawa nie jest przesądzona. Natomiast nawet na te 13 pytań tak naprawdę pan biegły co do zasady nie udzielił odpowiedzi i tylko tytułem przykładu chcę wskazać, że jest tam takie pytanie o ośrodki badawcze prowadzące badania nad szczepionkami nad małymi dziećmi do 6 miesiąca życia w zakresie szczepień na COVID-a. Pan biegły nie udzielił odpowiedzi, jakie ośrodki prowadziły te badania, tylko z jakich ośrodków osoby prowadziły te badania. To jest zasadnicza różnica. Druga kwestia, którą chcę wskazać, opinia ma charakter opinii jednostronnej i pod tym względem nierzetelnej, dlatego że pan biegły wybiórczo wziął sobie tylko określone badania naukowe, randomizowane, pod wskazaną z góry tezę, natomiast kompletnie pominął istniejące w momencie wydawania opinii i wcześniej, kiedy doszło do rzekomego popełnienia czynu, badania naukowe, które mówią o zupełnie innym kierunku rozumienia wyników badań nad szczepionką na COVID-a. Tylko tytułem przykładu jest szereg badań wskazujących na to, że w grupie poniżej 20 i 18 roku życia u dzieci płci męskiej dochodziło często w rejestrowanych NOP-ach do zapalenia mięśnia sercowego i osierdzia.
Pan biegły to pomija. Pan biegły i tych badań jest tam w piśmie procesowym przytoczone sporo. Pan biegły między innymi wskazuje, że absolutnie dzieci również były nośnikami wirusa, również zarażały, pomijając szereg badań randomizowanych z evidence-based medicine, które wskazują, że dzieci jednak miały bardzo niską transmisję wirusa i tym wirusem nie zakażały i te badania również wskazujemy w piśmie. Kwestia odniesienia się do oceny przez pana biegłego opinii wydanej z stanowiska zawartego na stronie ProRemedium pana doktora Piotra Witczaka, biologa molekularnego, który posiada doktorat z zakresu nauk medycznych. Gdyby to była tylko polemika naukowa, to faktycznie miałoby charakter rzetelnej oceny na gruncie badań naukowych. No, opinia zawiera rzeczy z punktu widzenia przepisów Kodeksu Postępowania Karnego i ustawy o izbach lekarskich niedopuszczalną, a mianowicie dokonuje oceny poglądów pana doktora, wskazując, że ma on poglądy spekulatywne, że dokonuje sobie sam wybiórczo oceny i że w ogóle to jest ogólnie, ma to charakter tak naprawdę kompletnie wymijający się z prawdą z zakresu badań naukowych. Jest to również z punktu widzenia w tej sytuacji niedopuszczalne, ale tak naprawdę, Wysoki Sądzie, tak naprawdę to ta opinia podlega zdyskwalifikowaniu przede wszystkim dlatego, że jest to opinia nierzetelna. Ona nie zawiera wniosków, nie zawiera opisu. My tak naprawdę nie wiemy, co wynika z zadanych pytań. No tak jak mówię, poza tym językiem tym urzędowym przed sądami dyscyplinarnymi jest język polski, dlatego konsekwentnie w myśl tego wywodu i wniosków wskazanych w treści pisma procesowego wnosimy jako obrońcy o pominięcie tej opinii ze względu na konflikt interesów, ze względu na jej nierzetelność i wnosimy o nieprzyznawanie panu biegłemu wynagrodzenia z tytułu sporządzonej opinii. Dziękuję, Wysoki Sądzie.
Ja mam jedno pytanie, przepraszam. W piśmie procesowym, który był dołączony w trakcie poprzedniej rozprawy, zawarliście Państwo wniosek o powołanie, proszę zobaczyć kogo. Proszę zobaczyć. Z jakiej dziedziny miał być biegły? <clears throat>
Kiedy to było pismo? Z kiedy to było pismo, Wysoki Sądzie?
Sekunda.
Już, już, już.
Podaję pytanie o powołanie biegłego.
No tak, w zakresie?
Całość o zakresie. Zakres wyznaczył moim zdaniem sąd.
Przepraszam.
Mam pismo przed sobą o powołanie biegłego.
Ale sekundeczkę.
Z 6 czerwca 2023
A teraz Państwo doprecyzują, to znaczy tak, Państwo teraz podnosicie, że według Państwa opinii powinien być lekarz pediatra powołany, tak?
Nie, Wysoki Sądzie, niech on ma specjalizację z dziedzin, które tego dotyczą, ale no nie może to być lekarz, który nie posiada specjalizacji takiej, jak lekarz, którego oceniamy.
Tak?
Czyli tak powinien
I to jest stanowisko sądów lekarskich. To jest stanowisko sądów lekarskich, nie nasze.
Sekundeczkę, przepraszam. Wydaje mi się, że było doprecyzowane, że powołanie biegłego z zakresu chorób wirusowych.
Oczywiście. Ja tego nie widzę.
Tak, sekundę. Ale to jest kwestia tylko doprecyzowania.
Tak, spokojnie poszukamy na.
Wobec powyższego może zróbmy w ten sposób. Sąd uda się na naradę, postaramy się przywołać ten tekst. Jeżeli się myliłem, to oczywiście powiem, że jaka jest sytuacja w dokumentacji. Dobrze?
Sąd to tutaj z urzędu też, bo tu jakby wniosek to jest jedno, ja nie wiem.
Dziękuję, dziękuję i rozumiem. Mówię, ale przeglądając, czytając akta sprawy. Dobrze, udamy się w tej chwili na naradę. Czy te wnioski są zawarte w tej dokumentacji tutaj zawarte? W punkcie trzecim, tak.
Mamy opuścić salę?
No bardzo bym prosił, bo był i poprosimy.